Can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Witajcie w kolejnych zdrapkach. Dzisiaj zapraszam na całkowicie nową zdrapkę Super Prezent. Ja jej jeszcze nawet u nikogo na YouTube nie widziałam. Możliwe, że jest, ale ja jej nie widziałam. I spróbujemy trzy razy I Love Lotek. Hmm. To tak, wygrywające liczby zero, jeden, trzydzieści, trzydzieści jeden, czyli blisko, dwadzieścia siedem i dwadzieścia sześć. No tu nic nie ma, bo jest dwanaście, to jest dwadzieścia dziewięć, czyli blisko było, siedem, dwadzieścia jeden, zero dwa również blisko, ale niestety to nie ta liczba, o którą nam chodzi. jedenaście, dwadzieścia trzy, trzy, również blisko, dwadzieścia cztery, czternaście, trzynaście, dwadzieścia, zero osiem, szesnaście i ostatni prezencik to jest trzydzieści cztery, czyli nie ma nic, ale mamy trzy bonusy do zdrapania. I tak, w pierwszym bonusie znajdź pięć i wygraj pięć złotych. W drugim bonusie znajdź dziesięć, wygraj dziesięć złotych. W trzecim bonusie znajdź dwadzieścia pięć i wygraj dwadzieścia pięć złotych. No to drapiemy. O, tu nic nie ma, jest drzewko. Piątki nie ma, tutaj dyszki też nie ma, bo jest latawiec. I ostatnia szansa to jest muszka, więc dwudziestu pięciu złotych również nie wygraliśmy. Czyli w tej zdrapce nie ma nic. Spróbujemy teraz trzy razy lotka. Yy, dwa razy słonik podwaja wygraną. Znajdź słonika pod własną ścieralną i wygraj kwotę z pola wygrana. Jest jeden słonik, słuchajcie. Jest dobrze. Może będzie drugi. Byłoby super. No nie, jest owca, jest baranek, yy, królik, przepraszam, i puchacz, czyli sowa. Ale jest jeden słonik.
A wygrana to, słuchajcie, jeden złoty. Zdrapka się wróciła. Zobaczymy w drugiej, <laughs> czy również się wróci. Dobrze, tu podobna zasada. Dwa razy słonik podwaja wygraną, a znajdź jednego słonika, no to taka, jaka jest przypisana. Mamy kozę, mamy puchacza, czyli znowu sowę, ślimaka i motylka. No to czyli tutaj, a tu wygraną było dwa złote, ale my tutaj nie mieliśmy yy, słonika. I ostatnia szansa na słonika. Rybka. Słonik jest. Jeden. Szukamy drugiego. Króliczek. No i motyl. Oj, szkoda. Miałam nadzieję, że będzie ten drugi królik, drugi słonik, żeby podwoić wygraną. No to nic. Zobaczymy, co jest pod naszym słonikiem dzisiejszym. No słuchajcie, jakoś mnie to nie dziwi. Druga złotówka. Więc druga zdrapka się wróciła. To co? Zapraszam wszystkich na kolejne zdrapki. Będzie, yy, będziemy dalej grać. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia w kolejnych filmach.